Od pierwszego kwietnia Oddział Kliniczny Endokrynologii przenosi się do nowej siedziby Szpitala Uniwersyteckiego przy ulicy Jakubowskiego dwa. Obecna nazwa naszego oddziału to Oddział Kliniczny Endokrynologii, Endokrynologii Onkologicznej i Medycyny Nuklearnej. Na naszym oddziale leczymy pacjentów z pełnym profilem chorób endokrynologicznych, z łagodnymi i złośliwymi chorobami tarczycy, z guzami przysadki, z guzami nadnerczy, z nowotworami neuroendokrynnymi, jak również pacjentów z jedno- lub wielohormonalną niedoczynnością gruczołów dokrewnych. Komfortowy, siedmiołóżkowy oddział izotopowy zapewni możliwość leczenia pacjentom z rakiem tarczycy, a z drugiej strony sale jednołóżkowe z łazienkami dadzą komfort dla pacjentów leczonych onkologicznie. Wraz z przenosinami oddziału klinicznego endokrynologii przenosimy nowoczesną pracownię medycyny nuklearnej, wyposażoną w chwili obecnej w nowoczesne aparaty P E T i SPECT C T.